<laughs> Kurde, genialny początek, nie?
No!
Dobra, cześć, siemano, z tej strony Charmander, a dzisiaj ze mną i nagrywamy tego Marble Race'a.
Bulbasaur.
Widziałem, że wam się spodobało i od razu mówię, że popełniłem błąd w, tam, po, w poprzednim odcinku, ponieważ y, nie było y, żółtego oraz brązowego.
Jeden komentarz.
Y, no i ten.
Tu, tu.
No i dobra, ale teraz mam nowy, nie mojego autorstwa, <clears throat> ale bardzo fajny.
No.
Wybierzcie sobie jeden z takich przedmiotów właśnie. Macie tu dynię, na przykład zęba, piłkę, arbuza.
A tylko jeden. Ostatnio wygrał zegar.
Ostatnio wygrał zegar, za którym ja byłem, więc mam szczęście.
Kujon.
Później było to, a później było co? Później było to.
Tak.
Dobra. E, no. Więc lecimy.
Start.
No na razie...
Zegar. Zegar na prowadzeniu.
Zegar znów na prowadzeniu. Czyżby on wygrał drugi raz? Czy zegar to najlepsza postać?
Może.
Postać.
Bo on czas spowolnił. Bo nim czas spowolnił, nie? I on...
A no tak, czas spowalnia i wiesz, i tamci mają problem.
To masz problem.
To masz problem. No kurde. Ale się walą. O!
Dziobak pierwszy.
Co to jest w ogóle?
Dziobak pierwszy.
Nazwi nazwaliśmy to dziobak, ale no dobra. O, zegar, znowu pierwszy, zobacz. E, tak, i o co chodzi?
Fair.
Teraz się zapytacie z tym, więc...
Nie, nie tłumacz, oni sami muszą zobaczyć.
No dobra.
Po prostu patrzcie.
Mhm.
Nic nie róbcie. Macie być leniwi.
Nie.
Tylko patrzeć i dawać lajki pod każdym filmem.
Nie. A, no lajki to okej.
A kto nie subuje, niech subuje. Bo jak nie, to go odwiedzę. A takie wizyty nie kończą się miło.
U. Mm. Leech Seed.
Być może, ale nie udowodnisz mi tego.
Powiedziałem Leech Seed, twój atak jeden.
Być może, ale nie udowodnisz mi tego nadal.
No dobra, może i masz rację.
Jest to coś!
Coś.
Kto nam powie, co to jest?
Nazwaliśmy... To, ten, kto zgadnie, kto to jest, dostaje lajka. Pod komentarzem. Dostaje subskrypcję ode mnie, o. Ej, jak on tu wlazł? Czekaj. No, dobra.
Świetna nagroda, jak na początek.
O, i macie tutaj, odpada obraz, samolot, arbuz i kapelusz.
O, samolot. Tu, tu, tu.
Kapelusz musi odblokować tych. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Bo to rozwala wszystko.
No czemu miałeś nie tłumaczyć?
Trudno. O.
Hajsy! Jej, cukierek leci!
Uuu! <laughs> Karetka. Co się z nią dzieje? Tutaj macie wszystkich, bo... Wow!
Wow.
Telewizor!
O, ktoś ma szczęście. Bo tutaj...
Nie, nie ma.
Dlaczego? Tak kto to wybrał, to ma szczęście.
Nie, szczęście jak masz, jak tu tędy polecisz, a on poleciał w złą stronę.
On poleciał tędy, zar tu. I walnął się o to i poleciał tu.
Tak, ale... Tak, ale jakby tak poleciał, to bym farta.
Eee, tam.
Ty wtedy miałeś farta takiego.
Tutaj już są pierwsi zwycięzcy.
O, ziemia! Za dziobakiem.
O, rękawica.
Pytanie, co to jest to nad ziemią?
To nad ziemią?
Chyba...
A to jest do much, takie do much.
Tak, paczka na muchy.
No, packa na muchy, dokładnie.
To dobrze, że już sobie wszystko wyjaśniliśmy z widzami. A jak nie będzie tego, co obiecaliście, bo wiem, że obiecaliście,
No. Podgłośnijcie trochę, bo później nas nie będzie słychać, no.
to wtedy przyjdziemy po was. Popcorn! O, dynia odpada.
No, dynia, to coś i radio.
I to coś!
I jeszcze piłka.
Piłka!
Odpada. Piłka nas odblokuje.
Nie!
Dobra, przyspieszmy troszkę.
Nie! Już, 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 nie przesadzaj, kolego.
Już, już, już. Spokojnie.
Już, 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 już. Oczywiście wam na samym końcu przyspieszymy, bo już graliśmy raz na tej mapie i na samym końcu, jak zostaje już bitwa o ostatnie miejsce, to tam zrobimy tempo razy dziesięć.
No i troszkę. O pierwszy.
I tutaj też zrobimy, bo po prostu czekanie tutaj to jest masakra.
No. Tutaj tak się już można się uśmiać przy tym.
Jeśli...
Jej, zegar.
Okej, już możesz spowolnić.
Tak, już będę spowalniał. Tam jeden i piętnaście.
Pytanie, ziemia przejdzie? Ziemia, come back to the earth.
O, jest ziemia.
I już tak myślałem, że nie wpadnie.
Idziesz... <laughs> Nie! Ty telewizor będzie.
Pu, pu, pu. Telewizor bije się z tosterem. Kto wygra tę ekscytującą bitwę? Telewizor czy toster? Toster wygrywa! Toster wygrywa! Ale telewizor zaczyna go gonić. Ząb wypycha telewizor? Co?
Brak mi słów.
Toster wygrywa!
Te emocje.
No.
Jak na rybach. I jeszcze ząb. I reszta odpada.
O.
Dobra, to przyspieszmy to trochę. Trochę. Ta. No. Powodzenia, telewizor. <laughs>
I teraz można obstawiać, który z nich nam otworzy wejście.
O.
Toster numer dwa.
Tak, tak to nazwaliśmy. Tak samo jak dziobak, który odpadł. A nie, on dalej jest tutaj. Czekaj! Czekaj! Stop! Dobra. Ledwo zatrzymałem.
Za szybko!
Dobrze jest.
Za szybko!
O, toster! Jej! Wow! Nie idziemy, ale mam fuksę ci.
Dziobak, patrz jak idzie.
Dziobak, dziobak, dawaj dziobak. A, zatrzymali go.
Dawaj, dziobak.
Zatrzymało go. O, ziemia, ziemia. Ziemia z dziobakiem.
Co? Ziemia z dziobakiem, czy ziemia jest dziobakiem, bo nie...
Ziemia, ziemia jest... Nie. Ziemia jest z dziobakiem.
A, ja słyszałem, że ziemia jest dziobakiem i takie... Korporacja z dziobakiem, polityka jest dziobakiem, nauka jest dziobakiem.
O! Mamy kredkę.
Moja... Znaczy to pewnie jakaś szafa dziwna, albo jakiś totem, jakiś ten... Powiedzmy, że to jakaś szafa albo dziobak.
To było przybliżenie do dziobaka. <laughs> Tak wygląda dziobak z bliska.
Wiesz co, powinieneś...
B B C Planet.
Powin... Powinieneś na Animal Planet pracować, a, a ty na jakiegoś YouTube'a pracujesz.
O właśnie. Cicho. YouTube'a.
Wejdźcie, wejdźcie.
Ej, kto jeszcze?
O, tam, tam coś się ruszało. Ej, przywrócimy telewizor do gry tylko po to, żeby nas uwolnił?
Możemy. Coś się tu ewidentnie zmyliło.
Okej, ząb, ząb obejmuje prowadzenie. O nie, to to miejsce.
O nie! To to!
Tu, tutaj powinieneś zrobić tak, wiesz, taka tęcza i takie tu, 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 w przyspieszonym tempie.
Nie.
Na każdym przyspieszonym powinieneś tak zrobić.
Może.
Nagrywanie jest takim gównem.
Niestety.
Zaraz!
O kurde, po co krzyczałem? Ej, chwilę.
Słychać nas?
Okej, chwilę. Tak, słuchajcie. Okej, chwilę nas nie było, ale ten, już powracamy.
Ten krzyk to był po prostu sygnał, żebyście zatkali uszy.
Damy informację, żeby ściszyli słuchawki. No ludzie, ile to może trwać?
Wiesz, to jest taka informacja. Napiszcie w komentarzach, czy ta informacja jest wam potrzebna, czy nie jest. Dobra? Okej, to jak jesteśmy już tak niżej.
To coś. Ko- dwa, nazwijmy to. To coś dwa. Kurde, czy...
Jest!
Jest. No więc ogólnie rozgrywka jest bardzo nudna. A właśnie, on, to, to nie jest stworzone przeze mnie, to jest stworzone przez Mar... Ray... Marbet Lacet. Tak się ten, tak on się nazywa. No, ale bardzo fajny.
Ej, nic nie widać, pokaż. Uuu, teraz to jest naj-easy przeszkoda. Ząb będzie pierwszy? Czy ząb będzie pierwszy? Ziemia!
Nie, ziemia!
Ziemia pierwsza! Ziemia pierwsza! Ziemia kiwa obronę, biegnie, biegnie i strzela gola samą sobą.
To zabrzmiało tak trochę dziwnie.
Być może, ale nie udowodnisz. Nie, dziobak odpadł.
Nie. <laughs>
Ej, to patrz, to wygląda jak taki tort, nie?
Ano?
Z taką świeczką.
Z taką ziemią.
Tort z taką świeczką.
<laughs> Z taką ziemią. <laughs>
Kredka na prowadzeniu. Kredka jest na prowadzeniu. Wyskakuje. O, niestety miała odjęte punkty. Ten skok niestety nie był udany.
O, kredka, kredka.
O, bardzo ładnie. Tylko źle.
No kredka, dawaj, jest kredka.
To był, to był czysty rzut. Nie ma co.
W ogóle kredka się kręci, jak jedzie.
Nie wiem, czemu tak skacze po wszystkich sportach teraz. Dawaj ziemia.
Ząb będzie drugi, ziemia będzie trzecia i chyba to tyle.
Tak.
Tak, bo reszta będzie, reszta odpadnie. Dobra.
Okej, to teraz głosujcie na tę trójcę.
Tak, macie trzy do wyboru, macie spowolnię. Macie te trzy do wyboru.
Ziemia.
Ziemia, kredka lub ząb. Yy, według was to będzie... <laughs> Jak to zabrzmiało? Ziemia, kredka lub ząb. Wybieraj. Yy, ten. Według was kto będzie pierwszy? Bo pierwszy, na pierwszego czeka winner.
Chyba że coś się przypadkiem usunie.
Cicho.
To jest przypadkiem.
Dobra, lecimy. Przyspieszmy to troszkę. Ej, czekaj! Co się stało?
E, coś musiało z tego... Z...
Ten za daleko poleciał.
Tak. Dobra, to tego wrzucimy tutaj i będzie git. Co?
Dobra, to jest dziwne, ale nieważne.
Dobra, zostawmy go. Daj mu żyć.
Ale, ale zobacz, on spadnie. A, chyba że tak. No, kreska, pierwsze podejście będzie.
Trzy.
Ale pierw spowolnijmy troszkę. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Cztery.
U.
Mm.
Ząb? Nie. Ziemia? Nie.
Aj!
Ziemia była najbliżej.
Ja głosuję na ziemię.
No dobra, to ja lecę kredka. I tak ten coś. I tak ten ząb, nie?
Tak.
Ale troszkę przyspieszymy ze względu na czas, który nas goni.
Big time.
I... A!
Ah! Ah!
Uuu, kredka!
Ah!
Cicho.
Nie.
Proszę.
O! Co?
Dobra, wiecie co? To jest bardzo irytujące. O, już nie.
Nie! Okej.
A, kredka.
Wiesz co, przyspieszmy to jeszcze bardziej, chyba się da.
Da się, da się i to spokojnie.
To weź zrób razy dziesięć tempo.
Pięć niech będzie. I... A, nie ma.
Ziemia!
Nie ma!
Kredka.
Kredka też nie. Ząb? Czyżby? Ziemia nie.
Już jest tak blisko.
I ząb, ząb, ząb? Nie.
A.
Kredka, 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 kredka!
No to, to będzie długo trwało i już o tym mówiłem.
Nie, ziemia! Nie. No.
Mówiliśmy.
Aj, kredka była blisko. Ziemia też. I ząb też! Ząb był najbliżej.
Każdy był blisko.
Dobra, może zróbmy tak.
O, ziemia. O, sam. Ziemia!
Ziemia!
Ziemia! Ziemia, gratulujemy. Kto wybrał ziemię, ten wygrał grę.
Nie, jest najlepszy.
<laughs> Serio wybrałeś ziemię? Jest! Dobra, puszczamy, zobaczymy, kto będzie drugi.
Zrób też.
Mm.
O!
Komentuj na chwilę sam.
To poczekaj, powiedz... E, e, jak... A, tak się oddala, okej. No, Bazguga nas niestety opuścił. Ale no to już jego problem. Taki smutaczek. Ja tutaj w ogóle nie ogarniam sterowania i chcę to przesunąć. O! Ząb. Kredka szykuje się do swojego skoku, leci. Ach, było tak blisko, już prawie była na drugim miejscu. Ale chyba tam żadnej nie dojdzie. Tak bez wiedzy tego, przyspieszymy trochę.
I'm back.
Uh.
Jak to? Ja się cieszę.
W komentarzach ostatnio pisali, że cię nie lubią.
Co?
Mówię, że w komentarzach ostatnio pisali, że cię nie lubią.
Jak to mnie nie mówią? Lubią mnie.
No nie wiem, jakiś taki Bulbazaur to pisał.
Tak, tak. Kto to mówi? I kto to mówi?
Ja to mówię.
Dobra. No, ciekawe kto wygra. Jest po prostu takie ciekawe. Wow!
Mówiłem, że ząb!
Wow! Czyli ja przegrałem, byłem ostatni. No, po prostu dajmy tą kredkę tu.
Nie! Nie pozwolę ci na to! Hurra!
<laughs> Jak skoczyła. Dobra. To są nasi zwycięzcy. Kredka się nie wiem czemu kręci. Wszyscy się kręcą ogólnie. Zwłaszcza ziemia. Eee, no, więc winner, czyli ten, ten, który wygrał, to jest ziemia.
Ja.
Drugi yy, to będzie ząb i trzeci kredka.
Ale poczekaj. Jeszcze poczekaj. Musimy wziąć jakąś nazwę pasującą, coś wziąć z tego odcinka jako nazwę.
Okej.
O, mam pomysł.
Nie!
<laughs> Ale dużo tego było.
Ja bym zrobił ten tort. Nazwijmy to ziemiowy tort. Cicho, to jest najlepsza nazwa na świecie. Ziemiowy tort.
Jeszcze...
Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Dobra, nie...
O, piętnaście minut macie! Pewnie, pewnie coś zmontuję i tyle.
Hurra!
Bye!
Bye! Bye, bye, bye.